Co masz? O! No i chyba mi się poszczęściło. Poszczęściło mi się. Kochani, coś mi się trochę poszczęściło chyba. I ja mam. Kochani, chyba mam srebro. Spójrzcie. Widzicie? Siemaneczko, kochani. Witamy was ponownie. Ja i Kamila. I co? Atakujemy poplon, tak? Jeżeli tak fajnie posypało, to dlaczego nie? Tylko spójrzcie już, jaki jest wysoki. Ciężko będzie przemiatać, ale są takie place gdzieniegdzie. To da radę. Trudno się mówi. Idziemy szukać sreberka. Życzę nam powodzenia. Trzymajcie się i do pierwszego.
Three, two, one.
No kochani, ja na razie nic, ale Kamila krzycza, że coś ma ciekawego. Idziemy do niej. Co masz? O! <laughs> O, ale duży, pokaż. Nie trzyj go tak.
Nie trę.
Elizabeth chyba.
Nie.
Tak.
Tak.
O, ale ładny.
Skubany na wierzchu.
Tak?
No, zobacz, widzisz? A tutaj był. Tu, tu o.
Ja miałem też na wierzchu, ale kawałek blaszki.
No nie taki ładny stary.
Tak, Elizabeth, róża Tudorów. Pięknie. No kurde. Co, twój pierwszy dołek chyba, co?
Yy, nie, trzeci.
Kurde. No to pięknie. No to dzisiaj ty będziesz chyba rządzić. Gratuluję. Pięknie, kochani. No i widzicie. Pach. No jest ten poplon taki, że ciężko tu przemiatać. No ale jeżeli takie rzeczy wychodzą, no to warto. Warto się poświęcić. Także jeszcze raz gratuluję, kochanie.
Dziękuję!
I idziemy do mojego jakiegoś dołku. Ja na razie sygnału żadnego nie miałem. Miałem tylko jednego śmiecia. A tak na razie nic. Dobra. Nie poddajemy się, idziemy dalej. No i ja w końcu mam jakiś krążek. Co to jest? Ale zajechane. Jest to na pewno moneta. Ale co? Ciężko powiedzieć.
Dobra, nie będę tego tarł. Spróbuję to ładnie w domu umyć pod wodą i jak będę wiedział, to wrzucę wam info. Także mamy pierwszą okrągłość. Jest! No ale dla Kamili to się poszczęściło. Ha! No i mega. Oby tak dalej. Lecimy. Mamy coś w dołku, też prawie na samym wierzchu. Wygląda na klamerkę ułamaną. Czy to będzie klamra? Tak, była klamra. Kurde, szkoda, że powiem wam szczerze, że te maszyny to tak niszczą te rzeczy. No była klamra, mogłaby być fajna nawet. Strasznie, talerzówka najgorzej niszczy. Te powyginane monety to wszystko jest za pomocą właśnie przez talerzówkę. To są tak ciężkie maszyny, które te talerze, tą ziemię tną, przewracają i niszczą. Niszczą nasze fanty. <laughs> No ale trudno. Lecimy dalej. Tym razem mamy jakiś kawałek klamry. No i kochani, coś mi się trochę poszczęściło chyba. I ja mam ale miedzianego, ale zajazd. Trochę już on jest dojechany. Nie wiem, co to będzie. Możliwe, że też Elizabeth. Raczej tak, tutaj ten purchel taki powstał. Ciężko się dowiedzieć. No ale jest. Jest pierwsza monetka ciekawsza. <laughs> No i super. Lecimy do kolejnego. Sygnał dwadzieścia jeden, ale zobaczcie. Widzicie to? Odciśnięcie? Gdzieś tu musi być monetka. Gdzieś tu była i odpadła. Zaraz znajdziemy. Go włączymy. Tu nie. O, to, o, jest. Mówiłem? Mamy babę na wózku. Mamy babę na wózku. Georgius piąty. Halfpenny.
tysiąc dziewięćset osiemnasty rok. Szkoda, że te purchla są takie na wierzchu. By ładny stan był. Ale jest trzecia monetka. No to pięknie. Lecimy dalej. No i Kamila mnie woła. O, coś mam ciekawego. Spójrzcie. I musiałem kawał drogi iść do niej. Coś. Nie wiem, to nie jest ołowiane. To coś w środku jakiś drut ma. Nie wiem, co to mogło być. Jakiś ludzik bez... Może to był ludzik. Chyba jo, tu była głowa, tu ręce jakieś takie krzywe, a tu na dole nogi były. Jakiś żołnierzyk. No ale fajnie. Jakiś rycerz. No i super. Fajna znajdka. Trzymaj, kochanie. Dobra, mamy wykopane. Trzynastka. Zobaczymy, czy śmieć, czy coś ciekawego. Coś to było, ale co? Co to było? Nie mam pojęcia. Jakaś blaszka, ale jakieś tu ma wypustki. Tu takie dziwne zakończenie. Nie wiem, co to by mogło być. Ale miękkie to jest, w palcach się gnie. Dobra. O, jeszcze pękło. Trudno. <laughs> Idziemy dalej. Mamy kolejny dołeczek. Spójrzcie, ołów. Bardzo dużo tu ołowiu wychodzi. Może tu jakaś stara kuźnia kiedyś była. No bo odlewów bardzo dużo. Różnego kalibru. A teraz niedawno farmer był tutaj i nawozy sypał na ten poplon, żeby szybciej rósł. <laughs> Trzeba się śpieszyć, bo później tu już i tak się nie wejdzie. Teraz już jest ciężko w niektórych miejscach przemiatać, ale jeszcze da rady, są takie place. Ale już jak później do góry pójdzie, to już będzie trzeba czekać, aż owce wpuści i dopiero będą to żreć. Dobra, tyle na ten temat.
O, ja tu mogę tą małą cepkę w poplon wziąć.
I co miałaś na ten? Co miałaś na parstek, tak? No, Kamila mówi, że trafiła na parstek. No i dobra, później wam pokażę. Jeszcze coś tam trafiła.
No i chyba mi się poszczęściło. Poszczęściło mi się. Proszę bardzo. Siedzi. <laughs> Uuu. To będzie chyba John w tym trójkącie. Dobra, nie będę zgadywał, ale jest. Piękny. No i cały. Mega. <laughs> Haha, jest, już mam dzionek zrobiony. Huh. Udało się. No i pięknie. Lecimy dalej. Yeah. Trzeba trochę się posilić. Piękne jarzynki, ale jakie słodziutkie. Mm. Mega. Bardzo słodkie. No i super. Tam farmer jeździ. Sieje. Już tam tutaj posiał. Zasiał hamerka, wyszedł. A ja teraz sobie zrywam jarzynki, bo szkoda zostawić. Smacznego, dziękuję i lecę dalej. Mm, pycha. Zobaczcie, na samym wierzchu. Co to jest? Jakaś stopka? Czy to jakiś... Tak, to chyba będzie... Chyba to będzie jakaś stopka. W taki sposób to było pewnie... Może od jakiegoś świecznika? Nie mam pojęcia. Jakbyście widzieli. Oj, sorry za wiatr, bo strasznie wieje. Ja i tak się zakrywam cały czas od tego wiatru. Jakbyście widzieli, to napiszcie, co to mogło być. Ja tak przypuszczam, że to jakaś stopka od czegoś. A sygnał? Mało co u pani urwało. <laughs> To pewnie jest mosiądz. Dobra, lecimy dalej. Widzicie tutaj? O, tu dokładnie. Paluchem zasłoniłem. Jest jakiś rancik. Sygnał jest piękny. O, i to będzie hibernia chyba. No, ale już dojechana. Tak. Nie wiem, czy będziecie widzieć tutaj głowę w tą stronę. To będzie chyba Georgius trzeci.
Hibernia. tysiąc siedemset rok. No i pięknie. O, tutaj coś się pokazuje. O, teraz widać. Zarys. Tak, Hibernia. No i fajnie. Ale tutaj słabo na razie. Bo zmieniłem pole, to tutaj, kurde, powiem szczerze, że słabiutko. Z sygnałkami. Nie ma aż tak za dużo. Chyba się przeniosę tam, gdzie trafiłem tego hamerka i tam będę się kręcił. Chyba że jeszcze obok przejdę się. Dobra. Jak się trafi, to się znajdzie. Jak się nie trafi, to się nie znajdzie. Tak jest, niestety. Nie mam miejsc nieprzechodzonych. Do kolejnego. Mamy szesnastkę tutaj gdzieś w bryłce. A, czy śmieci pewnie będzie jakiś? Czekajcie. Chyba ołów. Tak. Ołów. No. Bardzo dużo ołowiu. No ale jak jest ołów, to dobrze świadczy. Sami widzicie. Do kolejnego. Kochani, chyba mam srebro. Spójrzcie. Widzicie? I nie mówcie, że to będzie hamerek. A jak? A jak? Co to jest? Nie. To chyba będzie William. Ale wycieruch. Ale wytarty. Nie wiem, co to jest. Strasznie wytarty. Chyba był robiony... A, jeszcze go szpadlem wziąłbym. Ale mamy drugie sreberko. Kurde. No znaczy trzecie. Pięknie. Nieważne co, ale jest. Liczy się krążek. <laughs> Haha. I to jeszcze srebrny. Super. No nie wiem, co to jest. Może to być William. Może to być William. Przeważnie robili love tokeny z takich. Ale jak się dowiem, to wam rzucę info. Jeżeli się dowiem. Bo strasznie tu nic nie widać. Ale jest. <laughs> Do kolejnego.
No i wpada tym razem taki element. Zobaczcie. Pięknie zdobiony. Chyba to była klamra. Obstawiam na klamrę. Chyba że coś od czegoś innego. A teraz idę tak wzdłuż żywopłotu. No i mamy takie coś. Lecimy do kolejnego. Spójrzcie, mamy chyba jakąś monetkę. Tak jest, mamy monetę. Hibernię. Tak jest, jest to Hibernia, moi drodzy. Ale zajechana, ale widać. Jest tutaj. Czekajcie, jak to było. Tak chyba. O. Widać harfę. A to będzie chyba Georgius drugi. Georgius drugi albo Georgius trzeci, ale chyba obstawiam na... Albo trzeci. Dobra, nie będę zgadywał, bo nie wiem dokładnie. Drugi czy trzeci, ale jest. Ta jest monetka chyba tysiąc osiemset rok. Pięknie. A sygnał? Fuh, petarda. Zobaczcie, jak fajnie wystaje monetka spod ziemi. Co to tym razem będzie? Kurde, ale zajechana, no. A nie, nie jest taka strasznie. Poczekajcie, ja ją przetrę i zaraz się włączę. No niestety, moi drodzy, ja na tak szybko nie, nie powiem wam, co to jest za moneta. Może Wiktoria? Są tu jakieś zarysy. Możliwe, że Wiktoria. Ale jest dojechana totalnie. Ale jest kolejna monetka. Także mega. Lecimy dalej. A ja idę takim rzędem tutaj. Jest mniejszy ten poplon. Bo po bokach to już taki sporawy. No i coś tam wychodzi. I oby tak dalej. Do kolejnego. Zobaczcie. Mam kolejny element z ołowiu. Kamila co wcześniej znalazła tego dziwacznego, takiego jakby tu ludzika, nie ludzika. A teraz wychodzi takie coś. Ewidentnie musiała tu być bardzo, bardzo kiedyś jakaś, nie wiem, kuźnia, nie kuźnia, coś robili z ołowiem. Bo bardzo dużo ołowiu jest i no i, i różnych odlewów.
Jakieś krążki też znajdowałem. Także coś tu było. Coś tu było. Dlatego tyle ołowiu. A jak wiecie, może lepiej, to napiszcie. Skąd tu tyle ołowiu? Co tu musiało być? Dobra, ja zabieram i lecimy dalej. Zobaczcie teraz, co to mogło być. Ja przypuszczam, że był to chyba krzyżyk. Chyba był to krzyżyk. No chyba, że się mylę. Ale strzelałbym, że był to krzyżyk. A wy jak myślicie? Tutaj jeszcze jedno ramienie, tu drugie, tu trzecie. Tak myślę. No ale oczywiście mogę się mylić. <laughs> Sygnał fajny. Dobra. Zabieramy i lecimy do kolejnego. Zobaczcie, wykopałem i mamy, czy to jest monetka, czy to jest... Jest, jest monetka, chyba, albo guzik. A kurde, guzior. Ale zmylił dziad jeden. <laughs> Ale ładnie się zapowiadało. No ale guziczek też nie jest zły. Ktoś kiedyś zgubił. Także prywatna rzecz. No i lecimy dalej. Może coś trafi się jeszcze ciekawego.
Cóż, nic więcej nie wyszło. Musiałem dograć dogrywkę, żeby z wami się pożegnać, bo zapomniałem. Zapomniałem po prostu. Wzięliśmy, poszliśmy do samochodu, mówię, kurde, zapomniałem się z wami pożegnać. Także zrobiłem dogrywkę z domu. Co? Mega, mega wypad, naprawdę. My jesteśmy zadowoleni. Ja dwa sreberka, Kamila jedne. Także wypad na plus, jak dla mnie. Jak wam się podobało, to zostawcie komentarz, łapeczkę, no i oczywiście subskrypcję, bo już dużo nie zostało. dziesięć subskrypcji, tylko dziesięć subskrypcji zostało. Także weźcie, kliknijcie, proszę, subskrybuj, a ja będę mega zadowolony. Będzie oczywiście jakiś konkursik, także ja czekam i co? Żegnam się z wami. Trzymajcie się i do następnego.